Cześć! Dziś krótko, ale bardzo praktycznie. Dlaczego warto zalać opryskiwacz płynem na zimę i co to nam daje? Jeśli chcesz uniknąć drogich napraw na wiosnę, zostań do końca. Największym zimowym zagrożeniem dla opryskiwacza jest zwykła woda. Gdy zamarza, zwiększa swoją objętość o nawet dziewięć procent, a to wystarczy, by rozsadzić przewody, pompę, zawory czy rozpylacze. Nawet jeśli wydaje Ci się, że dokładnie opróżniłeś cały układ, zawsze zostają gdzieś resztki. W pompie, filtra, w rozdzielaczu. Jedna zimna noc i robi się problem. Dlatego przed zimą opryskiwacz warto zalać płynem nisko zamarzającym. Najczęściej zwykłym płynem do chłodnic lub specjalnym płynem do przezimowania opryskiwaczy. Jak to zrobić? Już mówię. Odpalamy pompę na krótko, żeby płyn przeszedł przez cały układ. Pompę, rozdzielacz, sekcję i w końcu dyszę. Dzięki temu żadna część nie zostanie z wodą. Co nam daje zalanie opryskiwacza na zimę? Całość zajmuje dosłownie kilkanaście minut, a może uratować sprzęt wart dziesiątki tysięcy złotych. Jeśli dbasz o swój opryskiwacz, przezimuj go prawidłowo. A jeżeli chcecie zobaczyć, jak go zalać w praktyce, u nas na YouTubie jest materiał, gdzie krok po kroku pokazujemy Wam, jak przygotować opryskiwacz do zimy. Zapraszamy do obejrzenia tego materiału. My Wam dziękujemy ślicznie za oglądanie. Nie zapomnijcie dać lajka, jeśli film był pomocny. I zasubskrybujcie, bo w kolejnych odcinkach pokażę, jak zrobić pełen przegląd opryskiwacza przed sezonem. Do zobaczenia w następnym odcinku.